Siema, tu Master Hyzio, witam was w 270 odcinku z Minecrafta. A w tym odcinku, no, tak jak w poprzednim odcinku, krótkie omówienie wersji 1.16.4 Release Candidate 1, która no dodaje tylko jedną opcję odnośnie czatu, czyli że dodano opcję ukrycia pasujących nazw i to jest tak, opcja ustawienia czatu Hide Matched Names, czyli że takie coś. Niektóre serwery wysyłają wiadomości czatu w niestandardowych formatach. Po włączeniu tej opcji gra i tak spróbuje ukryć czat, dopasowując tekst w wiadomościach. No i po tym, no to poprawki, to tylko jeden problem naprawiono z poprzedniej wersji rozwojowej. Funkcja wyszukiwania na ekranie interakcji społecznościowych znajduje tylko nazwy zaczynające się od wpisanych liter. No ale kogo to obchodzi? No właśnie, kogo? Misia Gogo. <laughs> Tak więc lecimy. I zaczynam oczywiście od mojego ulubionego, czyli kolejny wrak statku i Monster Rehab. Tym razem brzoskwiniowy z USA. Herbatka. Zawsze najlepsza. No to zdrowie. No i jak na brzoskwiniowe, to bardzo dobre. Rzeczywiście czuć to brzoskwiniowy smak, no i oczywiście można się tego spodziewać. Zajebiście smakuje. <laughs> Dobra, aha, tu jesteśmy i tak. Sztabki żelaza 8 razy, bryłki 4, szmaragdów 4, jedna bryłka złota. Dobra, lecimy. I tak, piórka, papiery, no i mapa do ukrytego skarbu. A gdzie to jest? Aha. O. Ile trujących ziemniaków? Aż 15. 21 zgniłych mięs. 12 marchewek. 8 sztuk węgla. 3 ziemnioki. I podejrzana potrawka. Dobra. Wszystko tak. Tak to właśnie wygląda ta łódka. Dobra.
Czekaj. Kurwa, nie tą mapę trzymam. Albo w ogóle... Po co mam sobie utrudniać życie? Niech zobaczę, jak to wygląda. Aha. Hmm? Tak, nie żeby co, ale odkąd właśnie jest ta aktualizacja z tymi wrakami statku, to zrozumiałem, że im dalej od Xa będziemy, no to to kółko, które pokazuje naszą lokalizację, to będzie coraz mniejsze. To znaczy mniejsze będzie, ale jak bardzo mniejsze, to tego nikt nie wie. Tymczasem tutaj mamy kwiatowy las, kwiecisty, dobra. Dobranoc. <laughs> Niech mnie Posejdon obudzi. Dobra. Nie myślałem, że to powiem, ale coś tu kurwa nie gra. Dobra, wróćmy do momentu, gdzie to znaleźliśmy, tak? No. To trzeba się na północ kierować? Już mówię nie. O, no i teraz coś gra. No. I to jest to, co żem chciał. No i teraz trzeba kopać. O kurwa!
O kurwa!
Ja nie wiedziałem, że to tak szybko pójdzie. Nie no. 6 sekund mi kurwa zaledwie wystarczyło. 6 sekund! Dobra. Bierzemy. No nie, takiego zwrotu akcji to żem nie oczekiwał w ogóle. Zajęłoby mi to tak 10 minut maksymalnie, ale... A nie, bo to ten... Tak między... Przepraszam, między lądem to jest. Dobra. Czy wiocha jest tu gdzieś? Tak. Czekaj, co ja żem kurwa zrobił?
A nie, dobrze jest. Mhm. Ej.
Siema, Eniu.
Pieseł.
I teraz właśnie następuje oswajanie pieseła.
No, a oto i wioska. No, właściwie opuszczona. Także no. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy tak, ziemniaki. I tak, tutaj. Kurwa, już myślałem, że mi się coś grzeje. <laughs> Dobra. Dobra, koteł śpi, a my tu mamy tak, jagody, paproć. Bierzemy to. No i tak. Tu co mamy, to samo. O, tutaj sobie jagody można posadzić. O. Mamy kolejnych przyjaciół do ekipy. I kolejna skrzynia, chleb, puste mapy, kompas. O. Chleb, patyk, chleb, patyk. O, jabłka. Tylko się pojawia problem, co zrobić z tym, co mam. Opuszczona wioska. Czekaj.
O kurwa, to się ciągnie tak, aż tak? O. I to jest ta cała magia Minecrafta, że psy się teleportują. Tam, gdzie się master oddala od nich, to pieseły się z nimi pojawiają. Dobra, bryłka, bierzemy to. O, kitku jest. Kitka trzeba nakarmić. No i tak. O. <laughs> Tak, patek, pióro. W ogóle nie wiem, po chuj mi patek i po chuj mi pióro. No ale nie wiem, nie jestem przekonany do tego wszystkiego. Ale chyba czekaj, to jest wszystko, co mogłem zwiedzić, tak? Tu byłem. Tak, tu też byłem. O, ktoś sobie Jack-o'-lanterna postawił. No ale nie wiem, ja chyba myślę, że no to będzie wszystko, chyba, nie? Wracam do siebie. O. Razem ze mną zateleportowały się pieseły dwa. Andrzej i Stefan. Andrzej, poznaj mojego nowego przyjaciela. No i tego, no. Załoga się powiększyła o dwóch nowych przyjaciół. Tak więc, no, ja myślę, że to będzie wszystko z mojej strony. Bo już więcej, kurwa, pomysłów mi nie przychodzi do głowy. Więc to było tyle. No to nara.